Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na sprzątanie mojej toaletki. Widzicie, za mną jest moja toaletka. Dosłownie będę sprzątała, bo tutaj też będę ścierała też kurze. Więc mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. Oczywiście proszę łapki w górę, subskrypcję kanału, żeby być się na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Dziękuję Wam za każdą łapkę w górę, za każdą subskrypcję i za każdy miły komentarz. Więc tutaj będę zaczynała od podkładów, ale to zaraz. Pierwsze muszę sprzątnąć tą toaletkę, więc zacznę od tutaj zdjęcia tych rzeczy i przetarcia blatu. Dobra, już tutaj umyłam swoją toaletkę. Stoją te rzeczy, co tutaj były, czyli szufladki, pędzle. To przestawiam. Tutaj te paletki na razie postawię. O, na razie tak było. Dobra, jeszcze przyjdę. Już tutaj ustawiłam, tak jak powinno być. Zaczynamy od podkładów. To mam pierwszą trójeczkę. Pierwszy podkład, który na pewno do mnie zostaje i muszę go zużyć do końca i na pewno, na pewno niedługo pójdę do kolejnego denka, bo też denko będę robiła, bo już mam kosmetyki do denka. Więc to zostaje na pewno ze mną ten podkład. Kolejny podkład, który ze mną zostaje, to jest z Maybelline i z Revolution. Chcę po prostu te podkłady zużyć. Kolejny podkład, który idzie do mojej mamy, bo chcę je wplątować mojej mamie. Nie używam tego podkładu i to jest piętnastka. I to jest dla mnie za ciemny podkład, a moja mama ma karnację trochę ciemniejszą ode mnie, więc będzie pewnie dla niej pasowało, więc ten podkład idzie do mojej mamy. Kolejny podkład, który zostaje ze mną, to jest ten też z Eveline, tylko to jest jaśniejsza wersja dwunastka. Jeszcze go nie używałam, na razie czeka na swoją kolej, bo chcę te podkłady zużyć, co mam. To na pewno zostaje. Kolejny podkład, który też do kogoś pójdzie, nie wiem, czy do siostry, czy też do mamy, który jest dla mnie chyba też za ciemny. Oddam dla kogoś z rodziny. Kolejny podkład, który też pójdzie do, do kogoś z mojej rodziny, może właśnie ten wakacyjny, też nie używałam ten podkład, a nie chcę po prostu, żeby się zmarnował. Więc te podkłady trzy już pójdą do oddania.
Kolejny tutaj podkład, który na razie zostawiam, ten z Bourjois. Jeśli będzie mi za ciemny, to wtedy pewnie oddam dla którejś siostry. Ale na razie chcę go zostawić, ten, ten podkład. Kolejny to jest taki jakby C C krem, podkład. I on też wyląduje gdzieś indziej, bo jego nie będę używała. On też, ten podkład jest zapakowany, jeszcze nie używałam jego, tego podkładu. Więc też idzie tam do mamy, czy tam do kogoś. I kolejne te podkłady, które chciałabym właśnie Wam pokazać. Oczywiście jak zdążę, to jeszcze pudry. Może korektory jeszcze, zobaczymy, co jeszcze zdążę. No i ten podkład też zostaje, też chcę go zużyć. Więc on zostaje ze mną. I tutaj kolejne dwa podkłady też. Jeśli nie będą dobre, to pewnie oddam któryś sióstr albo mamę. Podkłady, które zostają ze mną. I zapomniałam, że tutaj do tego pojemniczka pójdą te podkłady, co i te rzeczy, co tutaj w tym pojemniczku znajdą, pójdą do oddania dla mojej rodziny. To pójdą dalej. Słowem. Kolejne to są pudry. Tutaj mam kilka pudrów. Puder pierwszy, który bardzo lubię, on jest nowy, jeszcze nie rozpoczęty. Oczywiście zostaje ze mną. Kolejny puder, który lubię i to jest moje chyba setne opakowanie. To jest transparenty z Wibo, też bardzo lubię, też zostaje, też jest nowy, więc też zostaje. Puder kolejny też z Wibo, który lubię, też zostaje, bo też jest nowy, czeka na swoją kolej. Kolejny puder, który zostaje, też z Wibo, już mam cztery pudry z Wibo. Bardzo lubię, jeśli chodzi o tą markę. To też zostaje. Używam ten puder, teraz właśnie rozpoczęłam, bo mi się skończył ten niebieski. Oczywiście zrobię się w projekcie Denko. Puder pod oczy, który mam chyba jedyny. Tak, jedyny z Wibo też zostaje. Puder z Eveline też na razie zostaje. Z Eveline też ten puder też zostaje. No i ten z Maybelline też na razie zostaje, czyli te pudry zostają ze mną. Tylko ten pójdzie do jakiejś siostry oddam, bo na mamę zobaczymy. Oczywiście dzisiaj robiłam, jak to nagrywam, a to jestem właśnie w makijażu właśnie z tej marki z Lidla. I oczywiście później zobaczycie moją recenzję, ale ten na razie idzie jakby coś do oddania. Mam dużo tych pudrów i chcę, że to co mam, a ten pewnie komuś oddam. Dalej korektory. Ten korektor oczywiście zostaje ze mną, bo używam i bardzo lubię. Kolejny korektor też on będzie, chyba to z kalendarza adwentowego, ale też na razie jego zostawiam. Tak samo jak ten korektor na razie zostawiam. Ten pod oczy, baza oczywiście pod cienie, to oczywiście oddam komuś, bo nie używam. Ten oczywiście korektor zostaje, bo jego lubię. Ten korektor zostaje i ten korektor zostaje. Czyli te korektory zostają, tylko ta baza jedna pod cieni idzie. Ja już przepraszam, ale zapomniałam jeszcze o dwóch innych pudrach. Ten puder z B oczywiście zostaje.
No i ten też na razie zostaje. Chodzi o pudrę. No i kolejne to są brązy. Ten brąz w taki mokry zostaje oczywiście. Kolejny brąz to pójdzie do którejś sióstr. Nie będę używać. Kolejny brąz to jest z Technika. Też dam dla którejś sióstr, że tam kto będzie z mojej rodziny chciał, to na pewno dam. Ten bronzer też pójdzie dla którejś siostry, bo nie będę używać. Kolejny brąz, który jest dla mnie za ciemny i też dla którejś siostry pójdzie. Kolejny brąz na razie zostaje. Oczywiście zobaczę, go jeszcze nie wypróbowałam i zobaczę, czy on jest ok. Ten bronzer właśnie nie wiem, co z nim zrobić. Tutaj dwa z, z tego właśnie. Hmm, właśnie nie wiem, który. Ten pewnie oddam komuś. Więc idzie, albo do szuflady pójdzie, zobaczymy. Na razie idzie do tego kosza. Ten na razie zostaje. Czy chodzi z brązów? Ten bronzer, który lubię i który pewnie nieraz pokazywałam z Lovely, też zostaje u mnie. Kolejny bronzer, który zostaje, to jest właśnie ten z Maybelline, który bardzo lubię. Napiszcie, czy szybko nie pokazuję. I kolejny, który na razie bronzer zostaje właśnie ten. Dzisiaj go testowałam, tak jak mówiłam. Teraz właśnie robię film z sprzątaniem toaletki. Oczywiście to będzie część pierwsza, bo jeszcze w kolejnym tyle kosmetyków mam, więc nie wiem, czy się wszystko zmieści w jednym filmiku. Oczywiście ten bronzer zostaje na razie. No i ten bronzer ciemny też pewnie komuś prezentuję w najbliższych urodzinach, więc też idzie do tego koszyczka. Teraz róże. Na razie takie pojedyncze róże pokazuję, a później będę paletki. Pierwszy róż, który ze mną zostaje, jest dobry. Też kupuję tutaj do toaletki. Kolejny róż na razie do tej mojej półki dam. Kolejny róż, który zostaje, to jest z Belletan, też go bardzo lubię. Więc idzie do szuflady. Kolejny róż, od razu mi się więcej miejsca zrobiło na kosmetyki. Kolejny róż to taki z Maybelline, też on zostaje, on jest, tak wygląda. Ja też tego kładę. Kolejny róż, który zostaje, to ten malutki z Bell. To na razie go zostawiam. Idzie też do szufladki. Kolejny róż, który zostaje, to będzie ten. Też na razie go umieszczę w szufladzie.
Tutaj mam jeszcze dwa róże ostatnie z Technika i te idą do oddania. Na pewno oddam któreś mojej siostrze, która będzie chciała. Takie ładne kolorki też nie używam. Czy tam dla, dla siostry, czy tam ktoś z rodziny pewnie weźmie. I to jest koniec tych różami. No i czas na rozświetlacze. Pierwsza światło to jest Bell. I ten zastanowię się, czy idzie, czy nie. Na razie do tego pudełka, później może podejmę decyzję. Kolejny rozświetlacz, który prawdopodobnie nie będę używała, a jest nowiutki. Znaczy nie rozpoczęty. To jeszcze z kalendarza adwentowego chyba. Więc on jest nowiutki w ogóle. I to jest numer pięćdziesiąt. I ten chyba... Dobra, na razie te rozświetlacze zostawię, bo też mam taki jeszcze drugi. Najwyżej te na razie zostawię, te rozświetlacze. Może przy następnej sprzątaniu toaletki coś z nimi zrobię. Rozświetlacz ten też zostaje. Kolejny rozświetlacz ten. I właśnie nie wiem, co z nim zrobić, z tym rozświetlaczem. Może na razie też tutaj położę, później najwyżej zobaczę, co się da zrobić. Kolejny rozświetlacz to jest ten i on pójdzie, więc to pójdzie do szuflady. Jeszcze mam taki malutki rozświetlacz, on zostaje. A, widzicie, włożyłam w łapę. Też on zostaje. Będzie pójdzie do szuflady. Rozświetlacz ten na mokro z Bell też zostaje. I dajcie znać, czy ja szybko nie pokazywałam. Rozświetlacz kolejny to jest ten. On też na razie zostaje. To rozświetlacz z Revolution. Kolejny rozświetlacz, on jest nowy. Na razie też zostaje. I oświetlacz kolejny to idzie do oddania, bo jego nie będę używać. To jest z Bell, taki mały rozświetlacz. Idzie. A ten jeszcze zobaczymy właśnie, czy idzie, czy nie. Najwyżej przy następnym właśnie sprzątaniu toaletki Wam pokażę. To jest to. Na razie tutaj położę. Zapraszam Was na kolejną część toaletki. Mam nadzieję, że tak Wam się ten filmik spodobał. Oczywiście proszę o łapki w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Do zobaczenia i trzymajcie się ciepło. Pa!